Od dłuższego czasu widzowie spekulowali, że między wujkiem Ługim a Fusialką jest coś nie tak. Para coraz rzadziej razem się pokazywała, a gdy widzowie na różnych streamach pytali o stan ich relacji, pytania te zostawały przemilczane. Sporo osób śmieje się z tak zwanych detektywów tiktokowych, lecz to właśnie oni jakiś czas temu spekulowali o tym, że para ta nie jest już razem i jak za chwilę się dowiecie, mieli oni rację. Wujek Łuki na swoim story poinformował o ciężkiej decyzji, jaką musieli oni podjąć, a mianowicie fakt, że po roku walki o ich związek musieli się oni rozstać. Zachowując przy tym bardzo dobre stosunki. Wujek Łuki oficjalnie podziękował Kasi za 5 lat związku oraz poprosił widzów o uszanowanie ich prywatności. Wielu widzów mocno krytykowało ten związek z tego względu, że między parą było kilkanaście lat różnicy. Co więcej, ich relacja rozpoczęła się tak naprawdę od stricte pracowniczej relacji, kiedy to Fusialka zaczęła pracować w Ekipa Tonosi, co również było powodem do wielu uszczypliwych komentarzy. Natomiast z tego co widzimy, rozstanie miało miejsce w spokojnych nastrojach, tak więc są małe szanse na to, aby jakiekolwiek brudy miały wyjść po czasie. Tak jak często ma to miejsce w związkach influencerów. Niestety, ale małe szanse są na to, aby znaleźć zagubiony przedmiot, na przykład w taksówce. A właśnie z takim problemem mierzy się Czajnik. Influencer poinformował, że podczas wizyty w Paryżu zostawił w taksówce sporą kwotę pieniędzy i nie może ich odzyskać, kontaktując się z kierowcą.
Kupiłem w Uberze walizkę z 20 tysiącami złotych. Jestem we Francji i fajnie by było, gdyby ktoś z Was miał kontakt do Ubera lub wiecie, jak taką sytuację rozwiązać, bo nie mogę skontaktować się z kierowcą, tylko generalnie mogę sobie zapytać się supportu, a oni mi odpowiedzą w przeciągu 24 godzin, więc ta walizka pewnie zniknie w niewyjaśnionych okolicznościach. W każdym razie, jak ktoś wie, jak to rozwiązać, to będę bardzo wdzięczny za pomoc.
Jest spora szansa, że walizka miała służyć do jakiegoś challenge'u, jednak pozostawienie jej w taksówce i zapomnienie o niej jest bardzo nieodpowiedzialne, na co również zwrócili uwagę widzowie. Influencer po kilku godzinach wrzucił story, w którym mówi, że wrzucił współpracę, z której zarobił 30 tysięcy złotych, dzięki czemu w prostym rozrachunku jest już 10 tysięcy na plus. Całość brzmi jak bardzo odrealniona historia, lecz w ostatnim czasie Czajnik sprawia wrażenie osoby odklejonej od rzeczywistości. Więcej pieniędzy pozostanie również w portfelach byłych ekipowiczów. Od momentu rozpadu pierwszej ekipy były wielokrotnie przekazywane jasne sygnały dotyczące tego, że tak zwana ekipa B nie do końca jest zadowolona z warunków zakończonej współpracy, a warunki te mówiły prawdopodobnie o tym, że muszą oni nadal oddawać istotny procent swoich zarobków do Friza. Nie jest tajemnicą, że gdyby nie Karol, wielu ekipowiczów nie zaistniałoby w internecie, a schemat współpracy między większym twórcą a mniejszym w postaci promocji w zamian za procent zysków jest bardzo popularny i wielu twórców w naszym kraju tak funkcjonuje i rozumie tego realia, lecz ten model współpracy przestał odpowiadać byłym ekipowiczom. Ale ostatnio zostało zamieszczone oświadczenie, w którym to możemy się dowiedzieć, że doszło do porozumienia między ekipą a Marcysią, Murcik, Strąbą, Pateckim i Poczciwym Krzychem. Warto zaznaczyć, że nie pojawił się tutaj Mini Mike, tak więc jego sprawa jest prawdopodobnie w toku lub nie rościł on żadnych zmian. W związku z tym oświadczeniem dowiadujemy się, że ekipowicze są zmuszeni do sprzedaży swoich akcji na rzecz spółka Ekipa Holding. Musiało też dojść do rozwiązania kwestii praw autorskich w związku z tworzonymi dotychczas wspólnie treściami. Całość zakończyła się w pozytywnych relacjach, jak dowiadujemy się z oświadczenia. Taki rozwój rzeczy już jakiś czas temu przedstawiał Friz w jednym z wywiadów, informując o dobrych zamiarach.
Natrafiłam na komentarze Które mówiły, no, że może coś z tymi procentami dla nich było nie tak.
Kurczę, wiesz co? Ja zawsze uważałem, że jeżeli chcesz z kimś robić coś, to on po pierwsze musi mieć tego większość, żeby czuł się, że to jest jego. Po drugie, sam jakbym się postawił w takiej roli, czułbym, że jakby muszę mieć dużą tego część, nie? To są dwie pierwsze kwestie i zresztą jak z wami gadaliśmy, to ja wam to komunikowałem od samego początku, ale trzecia kwestia jest taka, że wiadomo, nie mogę powiedzieć, jaki mamy procent z ekipowiczami, no bo obowiązuje nas umowa, ale gdyby siedział tutaj wujas i był moim przyjacielem i chciałbym zrobić z nim jakiś projekt, wypromować go, to powiedziałbym mu tak, umówimy się tak, że wiesz, ja ci wypromuję, ty będziesz mi oddawał, nie wiem, między 25 a 35%. I dodatkowo, jeżeli twoje wyniki będą lepsze z miesiąca na miesiąc, no to ten procent będzie mógł się obniżać, czyli taki success fee, nie? Więc jak sama widzisz, no raczej moje podejście jest takie, że ja się lubię dzielić. Lubię, jak ktoś ma sukces i lubię, jak ktoś z tego sukcesu ma też jakieś fajne korzyści, bo wtedy wiem, że on będzie się starał jeszcze bardziej. To podsumuję to taką klamrą, że jak siądziemy, to jestem w stanie wiele rzeczy zrozumieć i po prostu kiedyś wspólnie na pewno jeszcze siądziemy i zbijemy sobie szklankę, bo alkohol nie piję.
Na pewno, co warto podkreślić, sporym sukcesem jest to, że końcowo udało się wypracować ugodę, jednak trwało to aż 2 lata i kosztowało dużo wysiłku wszystkich influencerów. Niestety sukcesem nie zakończył się manewr Piotra Szeligi. W internecie pojawiło się nagranie, gdzie ten chciał się popisać przed stojącymi ludźmi i driftem pokonać zakręt, lecz auto się obróciło, a wiele osób wyśmiało influencera i jego umiejętności prowadzenia. Sytuacja prawdopodobnie bardzo szybko by się rozmyła, gdyby nie fakt, że miała ona miejsce na drodze publicznej, gdzie takie manewry są bardzo surowo karane. Kara za driftowanie może wynieść nawet 5000 zł, a nagranie zamieszczone w sieci nie ma zamazanych tablic, co również pozwala na identyfikację pojazdu. Pojawiło się wiele komentarzy, że takie rzeczy powinno się robić na torze, a nie na drogach publicznych. Kolejnym faktem jest to, że na przejściu dla pieszych stali ludzie w bliskiej odległości od jezdni i manewr ten mógł być realnym zagrożeniem. Zagrożona jest również znajomość Nitro, jak i Kasix. Dwójka ta od dawna w internecie utrzymuje dobry kontakt, a Kasix wiele zawdzięcza Nitrozyniakowi. Lecz w ostatnim czasie ich relacja znacznie ucierpiała i nie miało to być spowodowane banem Sergiusza, a czymś innym. O całej sprawie streamerka poinformowała na podcaście Zgrzyt.
Chodzi o Nitra, to ja z dnia na dzień przestałam się do niego odzywać, nie tłumacząc mu dlaczego, znaczy mając zamiar, ale nigdy tego nie zrobiłam jeszcze.
Aha.
I przestałam się do niego odzywać z takiego dosyć prywatnego powodu i nigdy mu tego nie wytłumaczyłam, a ludzie po prostu robią domysły, o co to mogło chodzić, że na przykład najpopularniejsza teoria to, że Nitro dostał bana i mi się przestało opłacać z nim zadawać, więc go tam odpuliłam.
Mhm. Odpuliłaś, no.
Co Nitro sam zdementował, bo zaraz po banie też zaprosiłam go na narty, jechaliśmy razem z jego rodziną i jakby uczyłam, nie wiem, jego syna jeździć na nartach i siedzieliśmy razem i było git.
Mhm.
Tylko po prostu coś sobie uświadomiłam i tak stwierdziłam, że ta znajomość nie przynosi mi za dużo korzyści takich mentalnych, a więcej mnie jakby kosztuje tak psychicznie.
Mhm. Mhm.
No i jeszcze tego z nim sobie nie wyjaśniłam, więc nie chciałabym mówić jakby widzom przed tym, jak powiem jemu, ale jeszcze na razie jestem tutaj dzieciaczkiem takim, że się boję do niego zadzwonić i mu powiedzieć albo się z nim spotkać i z nim to przegadać.
Publicznie. Mhm.
Nie wiemy, o co dokładnie poszło i dlaczego Kasia postanowiła zakończyć tę znajomość. Sergiusz jest bardzo specyficzną osobą i ma on ogromne grono hejterów, jak i zwolenników. Wiele osób zwróciło również uwagę na sposób wyciągnięcia problemu, a dokładnie fakt, że Kasia oznajmiła o tym publicznie, zamiast wcześniej porozmawiać z Nitro i tę sprawę wyjaśnić. Z kolei Lexi wyjaśniła, że ma w planach powrócić na YouTube'a. Influencerka na ten moment zajmuje się głównie swoją federacją Clout MMA, która ta opublikowała interesujące zestawienie na najbliższą galę. Jednak na kanale Lexi nic się nie dzieje już od kilku miesięcy. Influencerka na swoim Instagramie oznajmiła, że miała spotkanie kreatywne odnośnie jej kanału i ma w planach zacząć nagrywać w maju. Niestety nie wiemy, czego ten content ma dotyczyć, czy będzie to coś nowego, czy powróci ona do starszych formatów. Jednak aby jakikolwiek content móc zrealizować na jakikolwiek kanał, potrzebny jest do tego montażysta. Na kanale Dawida Kowolika pojawił się materiał, w którym z montażystą Reziego rozmawiają na temat tego, jak wyglądała jego praca dla tego twórcy. I poruszyli oni ważny problem wśród filmów na YouTube, na który mało osób zwraca uwagę.
Tak naprawdę montaż to jest większa część filmu i sukcesu filmu. I montażyści są za mało doceniani. Wiecie, bo to są różne formaty. Ktoś robi filmy family friendly, to jest surówka i z tej surówki trzeba zrobić film, który ktoś chce oglądać, nie? A mnie zawsze bolało to, że jednak, kurde, ludzie piszą zajebisty film, ale nie napiszą na przykład, że wiesz, nawet nie chodzi o same komentarze, po prostu chodzi o to, żeby ten fakt, że ta osoba na tym siedziała. Widziałem, że to jest w filmach teraz, że wymieniałem w ogóle montażystów w opisie.
Tak, ja na przykład jestem z Przemkiem, tak, Przemek po prostu sam mnie wrzuca, nie, do opisu.
To było zajebiste.
Mówi, ja jesteś w opisie, robiłeś ten film.
Istotne w pracy montażysty są również wynagrodzenia, ponieważ praca przy montażu filmu wymaga wiele godzin wysiłku, jak i doświadczenia, a to z kolei musi być zrekompensowane odpowiednią kwotą pieniędzy. Jak możemy się dowiedzieć z tego materiału, to właśnie kwestia prawdopodobnie zbyt słabej oferty Reziego zmusiła tego montażystę do odejścia z jego projektu.
To odejście od Reziego to była kwestia tego, że po prostu tymi projektami, tym wszystkim czułeś się już tak zniszczony.
Ja się też wypaliłem trochę z tego formatu. Nie jestem w stanie nawet się zmusić do tego i też gdzieś tam po prostu nie dogadaliśmy się czysto biznesowo. Rozstaliśmy się naprawdę w dżentelmeńskich warunkach.
Tak?
Naprawdę podaliśmy sobie rękę.
Zdjęcie widziałem, fajnie.
Współpracowało mi się dobrze, po prostu biznesowo nam się to nie kleiło.
Okej, mi się wydaje, że ty jesteś taką osobą, która chce cały czas do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
No.
Jak się dowiadujemy, końcowo panowie zakończyli współpracę w dobrych latach, lecz tego typu materiały pozwalają nam lepiej zrozumieć kulisy pracy montażystów z największymi influencerami w Polsce, jak i kwestię tego, jak wyglądała sama ich współpraca. I na koniec dzisiejszego materiału chcemy wspomnieć o filmie, który został opublikowany na kanale Fantasy. Dla przypomnienia, blisko tydzień temu otrzymaliśmy bardzo smutną informację na temat odejścia DEVA, czyli youtubera zajmującego się tematyką piłki Nożnej, jak i członka ekipy Fantasy. Z informacji, które trafiły do mediów, wynika, że po przybyciu pomocy nie udało się przywrócić funkcji życiowych Dawida. Niestety opuścił on również swoją żonę i dziecko, dla których członkowie ekipy Fantasy przygotowali specjalną zbiórkę, która to ma pomóc im w funkcjonowaniu po odejściu Dawida.
Wiele osób pisało o zbiórce dla syna Maksia oraz dla żony Darii i wydaje mi się, że bez jakiegoś takiego zbędnego przedłużania chcielibyśmy właśnie o tym tutaj powiedzieć, żeby to była informacja, która wybrzmi najbardziej, że postanowiliśmy właśnie taką zbiórkę jako ekipa Fantasy przy pomocy się pomaga stworzyć. Znajduje się oczywiście ona w opisie, znajduje się w komentarzu i to jest taka, ja bym to określił, ostatnia możliwość zostawienia dla DEVA wiadomości, ale nie tylko dla DEVA, ale także dla Maksia, dla Darii, bo fajnie będzie kiedyś zebrać te wszystkie wiadomości, przekazać Maksiowi, jak już będzie troszeczkę starszy i pokazać, jakiego miał super tatę.
Na wspomnianej zbiórce udało się zebrać już blisko 200 tysięcy złotych pierwszego dnia. Link do zbiórki znajdziecie w pierwszej linijce opisu tego materiału i zachęcamy do wsparcia rodziny DEVA w tym trudnym momencie.